Dzień dobry, witajcie drogie byczki. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe od szóstego do dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Bierzcie oczywiście to, co z Wami rezonuje. Tak, zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, jeśli chodzi o miłość i o związki, Wenus. A jeśli chcecie, żeby obliczyć Wam, jeśli nie znacie, to zapraszam yy, na priv. Tam pod filmem jest podany mój numer kontaktowy. Yy, I również zapraszam na inne portale społecznościowe, gdzie jestem obecna z codziennymi przekazami. No tutaj też nieraz daję, ale jak są takie za krótkie, czy jak się powtarzają, no to wtedy sobie odpuszczam. <clears throat> Więc yy, miałam robić z innych kart, ale yy, w tym tygodniu, ten tydzień zrobię kartami Thota. Później będę robić tygodniówki jako z przesłań demony kontra anioły, a miesięczne będę robić normalnymi, znaczy normalnymi. Wszystkie dla mnie są wyjątkowe talie kart, ale tak sobie postanowiłam. Więc zobaczmy, drogie byki, z jaką energią wchodzicie w ten tydzień. Z jaką energią w ten tydzień? Co się przydarzy, co się wydarzy? Uwaga, sprawiedliwość, wieża. Hej, dziewiątka kielichów. No, takie dość lekkie energie. Mag. Szybkość, komunikacja. Tak, na odległość. Być może z jakąś osobą, gwiazdę. Tak, też nie żyć w iluzji. Bo tutaj mogą dojść do manipulacji. Co tutaj właśnie na co uważać. Właśnie jak powiedziałam, manipulacji, tak, ale też i kompromisy tutaj się pokazują zarazem. No, tutaj czegoś nie widzicie, wybór drogi, wyjazd, przyjazd, sprawy rodzinne do załatwienia. No i też zepsucie, uważać z alkoholem, tak, zarazem i kierowanie się iluzją. No tutaj y, ktoś z przeszłości, sprawy rodzinne, być może związane z dziećmi tutaj się rysuje. Tak, tutaj może dojść do jakiegoś imprezowania. No i książę Buław. Tutaj książę Buław działa y, szybko, stanowczo, ale zarazem też i za szybko, tak? Bo ta jest taka ognista energia, żeby chciał wszystko naraz zrobić, y, człowiek, a tu jednak y, trzeba się skupić na tym, co jest najważniejsze, tak? Y, tak zwane priorytety, <laughs> priorytety. Więc zaczynajmy. Karta prowadząca jako u Was tutaj, no to jest szybkość, ta komunikacja. Być może zbieranie informacji, kontaktowanie się, załatwianie różnych spraw, tak? Bo tutaj, żeby osiągnąć stabilizację, równowagę, bo tutaj też i zmiana się szykuje. Być może powracacie z jakiegoś wyjazdu lub przyjazdu z pracy, tak? I za-, będziecie załatwiać, drogie byki, jakieś swoje sprawy urzędowe, prawne, finansowe, tak? Lub też i zdrowotne, bo to też takie coś pokazuje. W pozytywach mag to jest kreowanie. To jest kreowanie, będziecie coś tworzyć, będziecie coś organizować. Tylko że tutaj zwróćcie uwagę, tak żeby Wam to nie dało po kieszeniach, bo tutaj też jest karta i wie, że coś musi odejść do przeszłości lub coś, co Wam nie pasowało, odejdzie całkowicie. Jak również uważajcie na problem z kręgosłupem i z nogami, tak? I także tutaj uszy się pokazują. Sprawy y, zdrowotne, no to jeszcze zęby i wzrok. Mhm. Tak. No to przejdźmy dalej. No i tutaj właśnie, y, tutaj y, obieranie ścieżki, tak, co będzie dla Was możliwe też i wpływ y, drugich osób może być na manipulowanie Wami pod względem pieniędzy, pieniędzmi. Na to zwróćcie uwagę szczególną. Co tutaj jeszcze? Y, no i tutaj się pokazują te manipulacje, ale tutaj musicie z kimś dojść do kompromisu, bo tutaj się szykuje jakieś świętowanie, jakaś uczta, nie przesadzić z alkoholem i zbytnio właśnie z wydawaniem nieostrożnie pieniędzy. Tak, bo tutaj też możecie wydawać pieniądze, pieniądze na swoje dzieci, yy, ale później właśnie ta karta gwiazdy, trzeba tutaj wyjść z jakiejś iluzji, być może yy, powracacie, albo jeśli macie jakiś związek lub yy, macie nadzieję, że yy, coś się odrodzi, no to jednak ząg tutaj się nie odrodzi, tak? I cały czas wy pozostajecie w tych marzeniach, w tych nadziejach, że być może się coś uda. No i właśnie Książę Buław. Tutaj nie działacie spontanicznie. To jest też i siła lwa, jak i barana, tak? Uparcie, uparcie dążycie do, do celu według własnych przekonań i z chęcią zdobycia, tak? Ale i zarazem przez to możecie yy, no, ponieść porażkę. Jak yy, takie yy, ogniste energie, brak stabilizacji, zmienność, tak, że raz jest ok, tak, dobrze, a później nagle zmiana. Yy, I też takie zachowanie, tak, może też dojść do kłótni, do sporów, bo to jest jednak yy, taka osoba, królowa kielichów, która yy, przede wszystkim też poświęca się yy, być może z uczuciami, tak, ale yy, też myśli yy, pod względem swoim, tak, że nie działa yy, tak tylko w jedną stronę, tylko też Po prostu, żeby zrównoważyć energię. Więc w kierunku takiej osoby też uważajcie, tak, jeśli chcecie budować coś nowego, tak, i być może podjąć jakieś przedsięwzięcia lub pomóc, tak, dogadajcie się jasno, bo to jest pokazane też i dojście do ugody, do kompromisu, ale zarazem coś będzie musiało odejść, a zarazem coś się narodzi, tak? Tylko żeby tutaj nie doszło po prostu nie do porozumień, nie do jasności, dlatego wyjdźcie z iluzji i jasno i klarownie sobie podjąć te y, tematy i te działania w tym kierunku. Jeszcze tej karty Wam dołożę z dwie, bo tutaj się jasno rysuje właśnie jakaś impreza, organizowanie, wizyty u lekarza, załatwianie spraw, tak samo urzędowych, prawnych, tak, coś musicie pozałatwiać, coś, co stało w miejscu odwlekane, było odkładane, a to jednak potrzebuje teraz właśnie być uregulowane. Ale też tutaj się rysuje właśnie też i obżarstwo. Nie przesadzać z obżarstwem, tak, bo później możecie na tym ucierpieć lub źle się poczuć i nie działać po prostu. No właśnie, to jest karta księżyca. A tutaj coś może być przed Wami ukryte, dlatego właśnie porzucenia. W czwórce kielichów tutaj się zakończa jakiś cykl. To widzicie, ta czwórka buław to jest zakończenie jakiegoś cyklu. To jest takie koło, wyjście, właśnie papież, wyjście, zakończenie jakichś utartych schematów, tak, rodzinnych, zakłócenie, wyjście z jakiejś klatki. Być może tutaj ktoś załatwia sobie być może nawet i sprawy rozwodowe tutaj mogą być i sprawy urzędowe, tak? Coś wyjdzie na jaw, tajemnice ukryte, tak? Coś, co było niewiadome, ukrywane. I tak samo to jest porzucenie tej energii z przeszłości, bo tam wcześniej były sprawy z przeszłości, tak? Wspominanie, powracanie do, taka nostalgia, a tutaj jest już porzucenie, zamknięcie tych rozdziałów i pójście nowe. I tak samo ten papież pokazuje. Mhm. Ten papież pokazuje takie zasady, kurczowe trzymanie się zasad, tradycji yy, i tak zwanej, yy, tak zwanego komfortu życia, tak, na którym się skupiamy. Ale tak samo to są sprawy, yy, kierowanie się zasadami w życiu. Według logiki, według norm społecznych, według etyczne, postępowanie tak, żeby było tak, jak powinno być. Tak samo właśnie i również pokazuje różne rodzaje, różnego rodzaju kościelne, na przykład teraz są komunie, tak? To też i komunia właśnie może być, albo jakieś święto kościelne, w którym będziecie mieć udział. I tutaj jest właśnie zakłócenie, tak? Takiej też imprezy przez jakąś niedojrzałą osobę. <clears throat> Dlatego Zwróćcie na to uwagę, żeby po prostu takie coś się nie zadziało. Yy, jeśli będziecie mieć taką energię, to żeby po prostu yy, problemów jakichś nie było z tego powodu. Żadnych konfliktów yy, lub żadnych takich nieprzyjemnych sytuacji. No to na tyle. Ja, jeśli y, macie ochotę na takie bardziej szczegółowe y, czytanie, zapraszam na priv. Pozdrawiam Was i udanego tygodnia życzę.